Witajcie, przyjaciele! To program Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach. Retoryka rządzi rzeczywistością. W najnowszym odcinku z Kabiejewej pojawiają się demonstracje nowych rodzajów broni, oskarżenia o korupcję, dewaluacja sąsiedniej suwerenności i teatralne opowieści o zdrajcach. Wydawałoby się, że to zwykły zbiór agresywnych fragmentów propagandowych. Ale jeśli spojrzymy poza intonacje i emocje, na to, co jest mówione, odkryjemy spójny, przemyślany program. Nie jest on skierowany tylko do krajowej publiczności. Jest przeznaczony dla widzów europejskich. A jego znaczenie należy zrozumieć bez paniki, ale z jasnym zrozumieniem ryzyka. Pierwszy przekaz siła jako legitymizacja. Powracający temat. Stworzyliśmy, przetestowaliśmy, wkrótce wprowadzimy unikalną broń. Kontrolujemy geografię naszych ataków, nie boimy się reakcji. To nie są raporty techniczne, lecz manifesty polityczne. Sprawowanie władzy oznacza prawo do dyktowania reguł. Dla odbiorców krajowych taka retoryka kreuje wizerunek państwa opiekuńczego, co wzmacnia lojalność. Dla odbiorców zewnętrznych jest to sygnał do wystawienia cierpliwości przeciwnika na próbę, a jednocześnie narzędzie szantażu w negocjacjach. Dzięki tej nowej dźwigni można żądać ustępstw bez formalnych negocjacji. Jej celem nie jest realistyczna demonstracja możliwości, co często jest przesadzone, ale przewartościowanie równowagi percepcyjnej. Posejdon, czy. Tak, tak, tak. To też. To bardzo symboliczne. Obecność Posejdona od razu sprawia, że czuję się tak dobrze. Brytyjczycy się przygotują. No wiesz, ale tak naprawdę jak długo Brytyjczycy mogą spędzić pod wodą? Mylisz się, myśląc tak. Stali się tak entuzjastyczni, po prostu nie wiem. Dzisiaj belgijski minister obrony oświadczył, że jeśli Moskwa. zmiecie Moskwę z powierzchni ziemi? Tak, powiedział, że jeśli Moskwa uderzy w serce NATO, tak, Bruksela, prawda? Tak, zmieciemy Moskwę natychmiast. I zmieciemy ją z powierzchni Ziemi. Teraz ją zmieciemy, teraz ją zmieciemy. Bo co najważniejsze, z jakiegoś powodu mówi, że nie przeprowadzimy ataku nuklearnego na BPS. Czy mam rację, myśląc, że jest cywilem? Cóż, wszyscy ich ministrowie obrony są. To tylko kwestia przepisów. Czy mam rację myśląc, że nie podejmuję żadnych decyzji wojskowych? Cóż tak. No cóż, nie widziałeś Urszuli. Urszulo, kim ona tam była? Czy była ważną minister obrony? Tak, była, była. Czego się spodziewałeś? Alistras, pamiętasz premier na czołgu? Cóż, to była po prostu komedia. Poseidon czy? Tak, tak, tak. To też to bardzo symboliczne. Obecność Posejdona od razu sprawia, że czuje się tak dobrze. Brytyjczycy się przygotują. No wiesz, ale tak naprawdę, jak długo Brytyjczycy mogą spędzić pod wodą? Mylisz się, myśląc tak. Stali się tak entuzjastyczni, po prostu nie wiem. Dzisiaj belgijski minister obrony oświadczył, że jeśli Moskwa zmiecie Moskwę z powierzchni ziemi, tak. Powiedział, że jeśli Moskwa uderzy w serce NATO, tak. Bruksela, prawda? Tak. Zmieciemy Moskwę natychmiast. I zmieciemy ją z powierzchni Ziemi. Teraz ją zmieciemy, teraz ją zmieciemy. Bo co najważniejsze, z jakiegoś powodu mówi, że nie przeprowadzimy ataku nuklearnego na BPS. Czy mam rację, myśląc, że jest cywilem? Cóż, wszyscy ich ministrowie obrony są. To tylko kwestia przepisów. Czy mam rację, myśląc, że nie podejmuje żadnych decyzji wojskowych? Cóż. Tak. No cóż, nie widziałeś Urszuli? Urszulo, kim ona tam była? Czy była ważną minister obrony? Tak, była, była. Czego się spodziewałeś? Alice Tras, pamiętasz premier na czołgu? Cóż, to była po prostu komedia.